Mówiąc, że, że to nie człowiek ma duszę, tylko dusza ma ciało, ten kombinezon tymczasowy, no to w sumie odpowiedziałeś na pytanie moje kolejne, bo chciałem się ciebie zapytać, kim jesteś, czym jesteś? Może to jakby chciałbyś jeszcze trochę poszerzyć, czyli kim, kim jesteś albo czym, jak, jak wolisz. <laughs>
Najpierw słowo kim. Jestem, na razie jestem Piotrem.
O, właśnie o to chodzi.
Jestem tutaj w tej, tej, w tej, w tej bytności. Mieszkam to sobie w jakimś mieszkanku. Yy, Jestem tu z jakimiś dwoma stworzeniami na czterech łapach. No i, no i muszę tu funkcjonować. No muszę tutaj się jakoś przemieszczać. Także na razie jestem kim? Kimś, kimś. Ale znaczy nie wiem,
Z tej perspektywy ziemskiej, no.
nie wiem, czy można, tak mi trudno określić, czy dusza jest czymś. Właściwie to ja bym powiedział odwrotnie, że to ja jestem czymś. To mięso moje, ten Piotr jest czymś, a dopiero dusza, ta dusza, którą nawet nie wiem, jak wyglądam naprawdę. No bo czy, czy ja będę, skoro są, jest reinkarnacja, skoro są inne wcielenia, to czy ja wyglądam tak, jak teraz wyglądam, tak jak tu się widzę w tej kamerze, czy jestem jakimś, jakimś innym kimś, jakie mam imię prawdziwe, nie? Więc raczej bym powiedział, że ta dusza w środku, ten, ta, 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 to prawdziwe ja, to jest właśnie kimś. Ale w tym momencie, póki żyję, póki tu chodzę i funkcjonuję, to jest czymś.
No to dobrze.
Czyli no, czymś jestem teraz, a kimś będę po śmierci.
W sumie to znowu yy, powiedziałeś to, co właśnie oczekiwałem, że, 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 że powiesz i to jest też zgodne z moim postrzeganiem tego, kim i czym jesteśmy. No ja, ja uważam no właśnie tak, że my jesteśmy tą świadomością, a jakie ona ma ciało, no to się później dowiemy jakby po, po tym właśnie doświadczeniu w ciele. Tylko właśnie chciałbym powiedzieć wszystkiego dobrego
Również to samo.
tobie i jest moc, działamy i, i ten, i, i ten, i do zobaczenia
Trzymajcie się. Trzymaj się. I, no i idźmy drogą Ojczulka. Tak jak on chce, żeby to było, żeby to wyglądało.
w systemie miłości. Pozdrawiamy wszystkich systemowiczów.
Dokładnie. Dzięki. Do zobaczenia.
Cześć.